W 2023 roku firma Agro-Tech Junoszyn zrealizowała zlecenie na montaż pierwszego w Polsce automatycznego systemu zadawania paszy Eder Feedstar. Eder Feedstar to ekonomiczny, elastyczny system automatycznego karmienia bydła. Taśma Feedstar automatycznie doprowadza paszę do zwierząt dowolną ilość razy, w dzień i w nocy. Automatyczny system zadawania paszy Feedstar gwarantuje, że zwierzęta mają stały dostęp do świeżej paszy, kiedy i jak często chcą. Feedstar eliminuje również konieczność codziennego czyszczenia stołu paszowego. Wykonuje on Państwa pracę w pełni automatycznie. Automatyczne sterowanie pozwala na wprowadzenie różnych czasów karmienia. Dzięki temu nie są już Państwo skazani na stałe godziny i zyskują cenny czas. Agro-Tech Junoszyn, rodzinna firma z doświadczeniem w branży rolniczej.
Dzień dobry, jesteśmy dzisiaj na Mazurach, w gospodarstwie rolnym państwa Domin, gdzie możemy zaprezentować Państwu pierwszy w Polsce system Feedstar, system karmienia automatycznego, który polega na wciąganiu paszy przez taśmę do obory, jak i wyciąganiu niedojadów na zewnątrz. System ten zarówno spisze się w starych budynkach, jak i w nowym budownictwie. Możemy tu karmić jednostronnie, dwustronnie. Feedstar projektowany jest indywidualnie do każdego gospodarstwa. W zależności od szerokości i długości dostosowujemy się do budynków, które już posiadamy lub które chcemy zbudować. Tutaj mamy pilot, za pomocą którego sterujemy całym systemem. Wciągamy, wyciągamy. Szafa sterująca, sterująca całym tym systemem, która pozwala na bezawaryjną pracę. A pod tą płytą mamy mechanizm, który zwija taśmę podczas wyciągania niedojadów na zewnątrz. System to również wciągarka, najważniejszy element, który za pomocą liny stalowej wciąga nam taśmę z paszą do obory. Przy wciągarce zawsze znajduje się wyłącznik bezpieczeństwa.
Dzięki systemowi Feedstar dużo ułatwia nam pracę, nie, bo jak widać do obory nie idzie wjechać, więc system Feedstar umożliwia, że pasza taśmowo wchodzi. Tak samo przy wyrzucaniu resztek paszy też nie musimy ręcznie tego robić, tylko wszystko taśmowo cofa się i z kanał wszystko wypada, później ładowarką wywozimy. No i bez tego systemu nie mogliśmy korzystać z tej obory.
Jest z nami pan Krzysztof, dyrektor gospodarstwa. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dzień dobry.
Na tym gospodarstwie zamontowaliśmy pierwszy automatyczny system karmienia Feedstar. Dlaczego Feedstar?
Feedstar dlatego, że budynek, przy którym stoimy, jest budynkiem zabytkowym. Nie można zmieniać jego kształtu, nie można go poszerzyć, wydłużyć, nie można go zmienić. A po to, żeby zaoszczędzić miejsce. Korytarz paszowy standardowy przeważnie ma 4 metry lub więcej, a tutaj korytarz paszowy ma 1,20 m i zajmuje on na całej długości tylko szerokość 1,20 m, gdzie z obu stron zwierzęta dochodzą i swobodnie pobierają paszę.
Zgadza się.
W związku z czym, że on ma tylko taką szerokość, nawet nie trzeba im podgarniać, ponieważ jedne zwierzęta z jednej strony przegarniają paszę drugim.
Oczywiście eliminujemy kolejną pracę niepotrzebną, tak?
Tak. Także jest to wygodne, ekonomiczne i sprawdziło się. Decyzją o montażu tego pasa do karmienia, znaczy decyzja została podjęta dlatego, że szukaliśmy rozwiązania, które spowoduje, aby nasz korytarz paszowy był wąski, a jednocześnie, żeby dostarczył w tym wypadku dla tego budynku dla około 200 sztuk zwierząt paszę. Stosując tak wąski korytarz, dajemy powierzchnię zwierzętom, w związku z czym mają one lepsze warunki, a my łatwo, fajnie i precyzyjnie karmimy te zwierzęta.
Tak.
Szukając dostawcy takiego rozwiązania, trafiliśmy na firmę Agro-Tech Junoszyn, która podjęła się montażu, pierwszego montażu dla nich, jak i dla nas w Polsce takiego systemu karmienia.
Zgadza się.
Także przechodziliśmy przez to razem, ale firma podeszła profesjonalnie do sprawy. Montaż został przeprowadzony szybko, sprawnie. No i dzisiaj funkcjonuje wszystko jak należy, także jesteśmy zadowoleni.
Super. Cieszymy się, że jest pan zadowolony. Dziękujemy.
Sprawdź naszą ofertę na agrotech-junoszyn.pl.